Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Okupant wyjątkowo dobrze czuje się w kraju, który właśnie sobie podporządkował. Zaczynają się uliczne łapanki, aresztowania. Śmierć staje się zjawiskiem tak powszednim jak sprzedaż ziemniaków czy chleba. To brutalna odpowiedź Niemców na tworzące się właśnie młode polskie państwo podziemne. Konspiracyjne struktury nie są jeszcze w pełni wykształcone. Armia Krajowa dopiero mobilizuje ochotników. Narasta jednak coraz większy sprzeciw wobec polityki najeźdźcy oraz tych, którzy postanowili współpracować z okupantem. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku uchwała Komitetu do Spraw Kraju powołuje sądy kapturowe dla karania zdrajców, szpiegów i prowokatorów. Szybko, bo już latem tego samego roku uchwalony zostaje kodeks tychże sądów. Zatwierdzają go generałowie Władysław Sikorski i Kazimierz Sosnkowski. Dla klarowności działań powstaje regulamin prokuratorski. Podpisuje go generał Antoni Chruściel-Monter. Na mocy takiego prawa zaczynają funkcjonować wojskowe sądy specjalne, które wymierzają sprawiedliwość w imieniu podziemnego państwa. Sprawiedliwość surową, ale w czasie wojny jedyną możliwą. Za kolaborację, zdradę, szmalcownictwo wyrok jest jeden – kara śmierci.
Likwidacje, tak jak koncepcja walki bieżącej, przechodziły daleko idące ewolucje. Też również trzeba powiedzieć, że likwidacje były nie tylko na terenach okupowanych przez Niemcy, ale również na terenach okupowanych przez Związek, Związek Sowiecki.
Powołanie sądów podziemnych wymusza stworzenie całego systemu wywiadowczego oraz grup, które będą wykonywały zasądzone wyroki. Powstają specjalne oddziały, których jednym z głównych zadań jest wykonywanie wyroków śmierci. Już w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Wydziale Bezpieczeństwa i Kontrwywiadu Komendy Głównej Związku Walki Zbrojnej tworzy się słynny referat dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy W, czyli wykonawczy. Komórka odpowiada głównie za wykonywanie wyroków śmierci. W większości rejonów kraju za tworzenie i funkcjonowanie oddziałów likwidacyjnych odpowiadają dowódcy okręgów Armii Krajowej.
W przypadkach zgłaszali się ochotnicy, którzy przede wszystkim to byli młodzi ludzie, którzy, których argumentem czy jakby powodem do podejmowania <clears throat> takiego ochotniczego wykonania akcji była chęć pomszczenia członków rodziny, pomszczenia kolegów, pomszczenia. To był bardzo często wysuwany argument.
Sądy podziemne są głęboko zakonspirowane. Posiedzenia odbywają się w lokalach prywatnych, a sędziowie pod wyrokami podpisują się konspiracyjnymi pseudonimami.
Zasiadały osoby posiadające przedwojenne, przedwojenną praktykę prawną. Na przykład pułkownik Konrad Zieliński, pseudonim Karola, który był prezesem Wojskowego Sądu Okręgowego w Lwowie, czy też porucznik rezerwy Władysław Sieroszewski, pseudonim Paweł, który był przedwojennym podprokuratorem Sądu Najwyższego. Generalnie na terenie Warszawy, szeroko rozumianej, w sądach zasiadali przedstawiciele przedwojennej palestry, czyli praktycy przedwojennego systemu sprawiedliwości.
Sama procedura wydawania wyroków jest wyjątkowa. Nie ma sali sądowej, obrońcy, nie ma też samego oskarżonego. Proces jest tajny i zaoczny, a sąd stawia się jednocześnie w roli oskarżyciela oraz adwokata, rozważając wszelkie okoliczności za i przeciw. Taka procedura jest konieczna ze względu na stan wojny oraz prowadzoną konspirację.
Sądzono za zbrodnię. Zbrodnią w rozumieniu kodeksu karnego z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku było przestępstwo zagrożone karą nie niższą niż pięć lat pozbawienia wolności. I tam wskazano, że jest to zbrodnia szpiegostwa, denuncjacji, prowokacji, zdrady i krzywdzenia nieludzkiego ludności polskiej.
Sądy podziemne wydają wyroki na podstawie dokumentów pozyskanych przez wywiad Armii Krajowej. Otrzymują meldunki z rozpracowania oskarżonych, zdjęcia, dokumenty poświadczające o niepodważalnej współpracy z wrogiem. Przesłuchań świadków ani oskarżonych przed składem sędziowskim oficjalnie nie ma. Nieoficjalnie jednak robi to wywiad Armii Krajowej.
Jeżeli robiono to, a bardzo często to robiono, na etapie dochodzenia przesłuchiwano takie osoby w charakterze świadków. Chodziło o to przede wszystkim, żeby te osoby nie zorientowały się, że przeciwko nim jest prowadzone postępowanie, bo w takim wypadku mogły podjąć inne drastyczne kroki mające temu przeciwdziałać, na przykład zgłosić się do władz niemieckich, uciec, w jakiś sposób zamelinować się i być niedostępnym dla wymiaru sprawiedliwości.
Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku następuje gwałtowny skok w ferowaniu wyroków sądów podziemnych ze względu na narastającą represję ze strony okupanta. Sypią się kary śmierci na szmalcowników, zwykłych bandytów, agentów gestapo i samych Niemców. Efektem są częste egzekucje na ulicach miast, w mieszkaniach, restauracjach, teatrach oraz kinach. Polskie społeczeństwo już wie, że działa sroga ręka sprawiedliwości.
Każde okręgi przygotowały taką listę, znaczy jest tutaj osób, które powinny zostać zlikwidowane przez przez Kiedyw i współpracujące z, z Armią Krajową organizacje konspiracyjne. Znalazły się na nie osoby z najwyższej półki, zarówno tych władz cywilnych, jak i policyjnych. Tam chociażby, chociażby takie jak nazwisko Ludwik Fischer, gubernator dystryktu warszawskiego, Kuczera.
Na terenie Warszawy operują między innymi Batalion Miotła oraz Z O M, czyli Zakład Oczyszczania Miasta. Nazwy nieprzypadkowo są właśnie takie. Ironicznie określają likwidacje wykonywane przez te grupy.
Likwidowanie nabrało w tamtych czasach zupełnie innego znaczenia <laughs> niż mało dla dzisiejszego człowieka. To był taki eufemizm, który pozwalał unikać słów zabić, zastrzelić.
Bywało jednak, że likwidacje nie zawsze były poświadczone wyrokiem sądowym. Egzekutorzy zmuszeni byli do wykonywania tak zwanych likwidacji prewencyjnych. Działo się tak wówczas, gdy agent Gestapo wszedł w posiadanie ważnych informacji lub dokumentów, które mógł w każdej chwili przekazać Niemcom. Wtedy decyzją dowódcy okręgu wyrok śmierci wykonywano natychmiast, bez czekania na orzeczenie sądu. Aby ustrzec dokumenty przed dostaniem się w niepowołane ręce, niekiedy likwidowano tak samego agenta, jak i również jego kontakt po stronie niemieckiej.
To była rzecz, która bardzo niekorzystnie wpływała na psychikę człowieka i zawsze pozostawiała w sobie głęboki osad. Obojętne, kto to był, co to było, bo przecież była sytuacja, te, były tego rodzaju sytuacje, że myśmy likwidowali nie tylko Niemców, ale likwidowaliśmy Polaków, a nieraz żołnierzy Armii Krajowej. I nawet do tego stopnia, że nawet w stopniu majora.
Oddziały likwidacyjne składały się w większości z młodych, dwudziestokilkuletnich mężczyzn. Na akcję zazwyczaj wyruszali w kilka osób, tak zwane ubezpieczenie i pierwszy wykonawca wyroku. To właśnie on musiał zastrzelić gestapowca, Volksdeutscha lub szmalcownika.
Byli u nas tacy, co mieli po dwadzieścia, po trzydzieści akcji. Dowódca plutonu, zachował się jego stan służby, jak to się mówi. I w tym samym, w tym stanie służby jest napisane: wykonałem sześćdziesiąt trzy akcje likwidacyjne. Straszna robota. Przecież wyobrazi, gdybyście chcieli sobie wyobrazić właśnie to, te, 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 te sytuacje, które towarzyszyły temu wszystkim. Żeśmy, że tak powiem, utrupili dwóch Niemców. No i jednego ja zabiłem. No i do dzisiaj pamiętam jego spojrzenie.
Akcje zwykle odbywały się w ciągu dnia, a to oznaczało, że po wykonaniu wyroku trzeba było udać się do pracy, cały czas zachowując tajemnicę konspiracji.
Nam nie tłumaczono tego, co i jak, tylko podawano taki i taki rozkaz załatwić.
Nie wszyscy egzekutorzy wytrzymywali tak ogromną presję psychiczną.
Były takie spotkania z psychologami. Kiedy, kiedy ten dowódca plutonu już widział, że tam powiedzmy ktoś, że tak powiem, odstaje, no to wtedy zbierał takich odstających i zawoził ich. Pamiętam, to był taki doktor Okoński, on się nazywał. Nie wiem, czy to specjalnie człowieka uspokajało, czy nie, trudno powiedzieć. No ale w każdym razie była jakaś sobie taka, powiedzmy, maleńka odmiana od tego.
Swoją odporność psychiczną próbowali zwiększać także sami egzekutorzy. Stosowali metodę podobną do rosyjskiej ruletki.
Ten bęben wsadzało się dwa pociski, a cztery były puste, a dwa były naładowane. I stawaliśmy naprzeciwko siebie, jeden celował w drugiego i pociągał za spust. Raz, dwa, trzecim razem przerzucał palcem ten naładowany, znowu raz, dwa, trzask. Jakby się kto pomylił, to by, to byłoby kiepsko.
W trakcie likwidacji, która odbywała się w domu, stosowano jak na tamte czasy prawdziwy wyjątek – pistolet z tłumikiem. Pozwalał wyrok wykonać cicho, zwłaszcza jeśli w okolicy przebywali lub mieszkali Niemcy.
Przyjęta taka zasada. Pierwszym strzałem trzeba go unieruchomić, drugim strzałem w głowę trzeba go dobić.
Niestety, pomimo dobrego przygotowania wojskowego, zdarzało się czasem, że likwidacje przebiegały nie tak, jak powinny.
Kiedy on doszedł do tej dróżki i tą dróżką miał iść, ruszył za nim ten, najmłodszy, ten na, najmłodszy nasz kolega, wyjął pistolet, wyciągnął i trzyma i nic. Nic. Ten go ubezpieczał, zobaczył, że, tak, że to jakaś dziwna sytuacja, no i z tego wisa romnął dwa razy i zabił tamtego. Okazało się, że po prostu psychicznie był właśnie jakoś taki za młody, czy coś w tym rodzaju.
I nie, nie miał, nie miał po prostu psychicznej siły na tyle, żeby pociągnąć spust i zabić człowieka.
Jedną z likwidacji, która odbiła się głośnym echem w okupacyjnej Warszawie, była egzekucja tak zwanej grupy Hotelu Polskiego. Przewodził jej bardzo sprytny i wyjątkowo podły agent Gestapo, Lolek Skosowski.
Znana postać okupacyjnej Warszawy, syn adwokata żydowskiego z Łodzi, który znalazł się w Warszawie już jako agent Gestapo. To młody mężczyzna przed trzydziestką, który podjął współpracę, najpierw współpracę z Gestapo, a następnie został praktycznie pracownikiem Gestapo. Miał prawo do noszenia broni, miał broń Waltera i dokumenty S D.
Skosowski był szefem grupy, która rozpracowywała zarówno polskie organizacje niepodległościowe, jak i organizacje komunistyczne, ale przede wszystkim żydowskich mieszkańców Warszawy.
Jego i jego żonę. Pamiętaj o tym.
Żydzi mamieni byli przez Skosowskiego wyjazdem na paszportach państw neutralnych do Ameryki Południowej. Wraz ze złotem i pieniędzmi, którymi mieli opłacić podróż, zgłaszali się do Hotelu Polskiego, a tam byli internowani.
Na dworcu kolejowym, w którym mieli już jechać niby pociągiem do Szwajcarii, to było najłatwiejsze miejsce, gdzie Skosowski i Gestapo mogli tych ludzi aresztować, odebrać im te złoto, a ich przekazać nie do Szwajcarii, a do obozów koncentracyjnych.
Na rozprawie odbytej w dniu dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Warszawie.
Gdy wywiad ujawnił działalność Skosowskiego, struktury Polskiego Państwa Podziemnego, jak i struktury konspiracyjne żydowskie działające na terenie getta podjęły decyzję o jego likwidacji. Do wykonania egzekucji został wyznaczony młody podchorąży Janusz Cywiński, a jedną z osób ubezpieczających miał być jego kolega Janusz Kulczycki.
Mamy pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, popołudnie, godzina około szesnasta siedemnasta. Do Bolesława Kozubowskiego przychodzi meldunek, że w lokalu Gospoda Warszawska na rogu Nowogrodzkiej i ulicy Marszałkowskiej odbędzie się spotkanie tegoż Leona Skosowskiego z Eugeniuszem Gitermanem, szefem wywiadu delegatury rządu na kraj, pseudonim Eugeniusz, postaci wysoko postawionej w delegaturze rządu, który z kolei nie miał nic z wiadomości dotyczących Leona Skosowskiego w kontekście Hotelu Polskiego.
Razem z Januszem żeśmy weszli do restauracji, przeszliśmy przez pierwszą salę. Wtedy Janusz został na miejscu jako zaplecze i zabezpieczenie.
Janusz Cywiński ubrany w czarny kapelusz, czarny płaszcz i biały, biały szalik, pamiętajmy listopad, ale dosyć oryginalny ubiór, wszedł do środka sali i bez odczytywania wyroku, bez jakiejkolwiek formułek, które mogły mu przeszkodzić w wykonaniu wyroku, Podszedł do, podszedł do stolika, przy którym siedział Skosowski z Gitermanem.
Przeszedłem przez resztę restauracji i podszedłem do Skosowskiego. I tam mu oddałem kilka strzałów.
Kilkanaście minut po wykonanym wyroku obaj egzekutorzy dostają od dowództwa kolejne zadanie. Trzeba zlikwidować następnego agenta z siatki, który mieszka w centrum Warszawy. Każda minuta jest na wagę złota, bo wiadomość o śmierci szefa może dojść do niego w każdej chwili.
Weszliśmy do mieszkania, zastaliśmy współpracownika Skosowskiego leżącego na łóżku, a naprzeciwko siedziały trzy kobiety. Te kobiety były nam znane i były na liście tych, które były, znajdowały się jako bliskie współpracowniczki Skosowskiego. Myśmy się nie spodziewali, że będzie więcej niż jedna osoba w tym mieszkaniu. Wobec tego był taki moment zahamowania, co robić dalej. No ale zdecydowaliśmy się, że przyszliśmy wykonać wyrok, wobec tego będziemy strzelali.
Jak strzelamy?
I zaczęliśmy strzelać. Jeden, drugi, cztery osoby. Jeden mój strzał, drugi Janusza. I w ten sposób zabiliśmy te cztery osoby. I wtedy, w tym momencie, naraz zobaczyliśmy, że jest obok, za szafą, stoi jeszcze jedna dziewczyna, której żeśmy nie znali. Ani jej żeśmy nie znali, ani nie wiedzieliśmy, kto to może być. To był moment bardzo trudny, bo ona nas widziała, nas rozpoznała, a myśmy nie wiedzieli, kto to jest.
Znasz ją? Nie. To co robimy?
Nie miałam z tym nic wspólnego.
Żadnych świadków.
No i z Januszem Kulczyckim żeśmy zamienili z sobą po cichu dwa słowa, co robić, i żeśmy zdecydowali, że jednak mimo wszystko będziemy ją strzelać.
Okazuje się jednak, że w tym momencie egzekutorzy popełnili fatalny błąd. Dziewczyna, do której strzelali, była agentką polskiego wywiadu. To właśnie ona powiadomiła Bolesława Kozubowskiego, szefa kontrwywiadu Okręgu Warszawskiego, o spotkaniu szajki Skosowskiego.
To, to było z jego punktu widzenia, trzeba zobaczyć w ten sposób, że on dawał nam informacje i naraz my zabijamy kogoś, kto pomagał nam w rozpracowaniu tej grupy.
To było bardzo ciężkie dla niego.
Sama przez przypadek spowodowała, spowodowała swoją śmierć. Takie sytuacje są nie do przewidzenia.
W czasie prowadzonych likwidacji przez organizacje konspiracyjne Polskiego Państwa Podziemnego nie uniknięto błędów, pomyłek, które, w wyniku których ginęły niewinne osoby. Był to problem dla struktur, dla dowódców organizacji konspiracyjnych, które stara, starały się to w jakiś sposób ten problem rozwiązać. Ale było to wpisane w walkę zbrojną i przy całym, przy całym podejściu, żeby tego uniknąć, było to niemożliwe.
Ile wydano i wykonano wyroków śmierci w czasie okupacji, dokładnie nie wiadomo. Wiele dokumentacji wojskowych sądów specjalnych zaginęło w czasie powstania. Wiele bezpowrotnie spłonęło lub zostało zniszczonych. Duża część trafiła po wojnie do archiwów Urzędów Bezpieczeństwa oraz N K W D. Tylko niewielką część z nich odzyskano. Historycy szacują, że wyroków mogło być nawet kilka tysięcy.
Nie jesteście, to obecne pokolenie, w stanie zrozumieć, pojąć psychiki naszych działań w okresie czterdziestego trzeciego, czwartego roku. Myśmy byli doprowadzeni przez okupanta, przez Niemców, przez agresora do stopniowego uznania odpowiedzialności zbiorowej jako dopuszczalnego środka działań międzyludzkich. Coś, co przed trzydziestym dziewiątym rokiem nam do głowy nie przyszło.